Cześć, z tej strony Zakład Formy, trenerzy Tomasz i Witamy w ten świąteczny poniedziałek, śmigus dyngus.
I Maciej.
Mamy nadzieję, że tradycji stało się zadość i trochę tej wody poszło w ruch.
Obowiązkowo.
No i trochę wody pewnie pójdzie w ruch po treningu, czy też na treningu, jak będziecie pewnie musieli uzupełnić płyny i trochę z Was pewnie też tej wody poleci.
Mam nadzieję, że prysznic później też weźmiecie. Tomasz dzisiaj pokazuje, ja dzisiaj mówię dokładnie, co robicie. Zaczynamy? Standardowo od rozgrzewki. Dzisiaj mamy tabaty, dla przypomnienia 8 rund, układ 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy. Przysiady kozackie. Zapraszamy Tomasza przodem. O właśnie, będziemy wiedzieć. Stajemy bardzo szeroko. I na jedną nogę przysiad, na drugą. Druga noga jest wyprostowana, stopa leży na ziemi. Staracie się jak najbardziej utrzymać tułów prosto, klata wypięta do przodu. Dokładnie tak. Druga część, podpór z unoszeniem naprzemiennie nogi. Łapiecie ładny podpór jak do pompki i na przemian unosicie lewą, prawą nogę. Pamiętajcie, brzuch spięty, pośladki napięte, tułów w jednej linii. Walczcie z tym biodrem, żeby nie opadało. Tak 8 rund, 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy. Chwila luzu i tabata numer 2. Pierwsze ćwiczenie, wykroki. Spinacie brzuch, bierzecie wdech. Wykrok do przodu, tylne kolano dotyka ziemi. Nie pochylajcie się do przodu, cały czas tułów wyprostowany. Drugie ćwiczenie, to co ja bardzo lubię, spacer niedźwiedzia. Jak macie trochę więcej miejsca, możecie zrobić nieco dłuższy spacer. Jeżeli macie mało, kilka kroczków małych do przodu, do tyłu. Co ważne, kolana tuż nad ziemią i bardzo mocno spięty brzuch. To jest tabata numer 2. Później przechodzimy do części wzmacniającej wasz core. Mamy 5 minut pracy i 2 ćwiczenia. 10 brzuszków, tym razem bez pomocy rąk, czyli uniesione ręce do góry, tak jakbyście trzymali ciężar i mocny brzuszek. Wydech w górze, wdech na dole. Dokładnie tak, 10 powtórzeń i 10 scyzoryków, czyli łapiecie pozycję hollow i staracie się spotkać stopami i dłońmi w górze. W dole lędźwia mocno wciśnięte w ziemię, wersja łatwiejsza, kolana lekko zgięte. Dokładnie to. 10 brzuszków, 10 scyzoryków i tak pracujecie przez 5 minut. Brzuch na pewno dzisiaj zapłonie. Trening bardzo łatwy, ale 15 minut. 3 pompki. Tutaj dla przypomnienia złapcie zawsze fajną pozycję, zejdźcie bardzo nisko do ziemi, łokcie blisko tułowia. 3 powtórzenia, następnie 5 brzuszków. Tutaj już typowo crossfitowych korzystamy z rąk, czyli dotykamy ziemi za głową i przed złączonymi stopami. 5 powtórzeń i na koniec 8 przysiadów.
Zacznijcie ruch z biodra, lekko wypychając do tyłu, kolana szeroko, w górze dociśnięcie pośladków. Ręce pomagają. 8 powtórzeń. Tak pracujemy przez 15 minut. Może wydawać się łatwo, ale obiecujemy, zmęczycie się konkretnie. I mobility na koniec. Dwie rundy, 10 powolnych skrętów tułowia w skłonie, czyli na prostych kolanach idziemy do skłonu i powoli przenosimy ciężar z prawej strony, przytrzymując na lewą. 10 jedna, 10 druga. Następnie szukacie jakiejś ściany, lodówki, regału i 10 zejść tułowia w oparciu o ścianę. Tomasz zaprezentuje. O właśnie, mocno schodzimy klatką w dół, ręce zostają w górze. 10 powtórzeń. Na koniec 5 rotacji biodra. Idziemy do leżenia. Przechodzimy z jednej strony na drugą. Kto będzie potrzebował lekko, można pomóc rękoma. O właśnie. Z tyłu można jeszcze docisnąć klatkę do ziemi. Macie na to trochę czasu, spokojnie się pomobilizujcie. Jeżeli coś by Wam jeszcze się mocniej pospinało, byście potrzebowali, to jest czas dla Was. Tutaj zawsze można sobie coś dorzucić, dołożyć, tak żebyście się czuli po tym bardzo zmobilizowani.
Mamy.
Tyle na poniedziałek, mam nadzieję na wtorek. Na poniedziałek.
Na poniedziałek.
Na poniedziałek, dni mi się mylą. A na wtorek przygotowujemy dla Was za chwilę coś nowego.
Ekstra.
Wszystkiego dobrego, dzięki bardzo, do zobaczenia.
Hej.